I C T wielokrotnie powtarzał time then price, czyli najpierw czas, potem cena. Niestety bardzo dużo traderów błędnie zrozumiało przekaz i przez to ciągle ucieka im kluczowy czynnik. W tym materiale dokładnie wyjaśnię Ci, co miał na myśli I C T oraz jak z czasu zrobić sojusznika, a nie wroga. Obejrzyj go do końca, a już nigdy nie spojrzysz na czas w tradingu w ten sam sposób. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj powiem Wam o temacie niezmiernie ważnym, bo o czasie. Większość z Was pewnie słyszała kiedyś wyrażenie time then price, ale po rozmowach z wieloma osobami zauważyłem, że mało kto wie, o co tak naprawdę chodzi. Materiał będzie naprawdę mocny, mam dużo do przekazania, dlatego koniecznie zostań do samego końca i rób notatki z tego filmu. Ale nie przedłużając, zaczynajmy. A więc o co tak naprawdę chodzi w tym całym czasie? Czas filtruje nam cały szum, który pojawia się na rynku. Zdecydowana większość price action, którą widzimy, jest sztucznie tworzona po to, aby oszukać tak zwany retail, który zapewnia liquidity instytucjom i insiderom. Czas pozwala nam zajrzeć za tą zasłonę i zrozumieć, co się naprawdę dzieje. Prawda jest taka, że prawie każdy oszukany reversal, prawie każda manipulacja i prawie każda ekspansja może być zweryfikowana na podstawie czasu. Oczywiście zdarzają się pewne wyjątki, jednak co do zasady algorytmy, które sterują ceną, nie pozwolą jej zrobić właściwego ruchu, dopóki nie nastanie odpowiedni czas na ten ruch. Mówiąc czas przed ceną, czyli time then price, I C T miał na myśli, że cenę zawsze da się zmanipulować, ale nikt nie może wpłynąć na czas. Analiza ceny przez filtr czasu pozwala nam przejrzeć zamiary smart money i to jest właśnie ukryte znaczenie wyrażenia time then price. Co jest tak naprawdę jedną z ważniejszych rzeczy przy czasie, to zrozumienie, czym są killzony. Są to okna czasowe, w których mamy największą zmienność, która jest związana z instytucjonalną aktywnością. To właśnie wtedy mamy zaplanowane najważniejsze wydarzenia na dany dzień, takie jak otwarcia kluczowych giełd czy publikacje newsów. Wiele lat temu I C T zdefiniował killzony tak, jak widzicie to teraz w tabeli, gdzie przykładowo New York Killzone był od siódmej do dziesiątej. Jednakże przez lata zostało to udoskonalone przez wielu wyśmienitych traderów i po moich prywatnych backtestach w pełni się z nimi zgadzam. Moim zdaniem najlepsze killzony są następujące. London Killzone od drugiej trzydzieści do piątej, New York A M Killzone od ósmej trzydzieści do jedenastej trzydzieści, jeśli mamy newsy o ósmej trzydzieści, lub dziewiąta trzydzieści do jedenastej trzydzieści, jeśli nie mamy żadnych newsów o tej ósmej trzydzieści. Potem jest New York Lunch, którego z zasady unikamy, nie traktujemy go jako killzone, zwyczajnie wtedy lepiej nie zajmować żadnej pozycji. Trwa on od jedenastej trzydzieści do trzynastej, a ostatni killzone to sesja New York P M, która trwa od trzynastej do szesnastej. Wszystkie godziny są oczywiście w czasie nowojorskim. Te killzony to momenty, w których chcemy być przed wykresem, szukając setupu, ale do samego wejścia używamy innych okien czasowych. Makro są to stałe przedziały czasu w ciągu dnia, w których algorytm najczęściej zbiera liquidity lub robi reversal.
Czas makro to nic innego jak ostatnie piętnaście minut każdej godziny i pierwsze piętnaście minut nowej godziny. To trzydziestominutowe okno ma bardzo dużą szansę na to, że pojawi się reversal lub ekspansja i teraz uwaga, bo to, co powiem, jest bardzo ważne, śmiało możecie to zapisywać w notatkach. Jeśli reversal pojawi się w makro, to znaczy, że czas zgodził się z ceną i możemy zająć pozycję nawet poza makro. Natomiast jeśli reversal pojawi się poza makro, musimy poczekać na rozpoczęcie się tego okna czasowego, aby wejść w jakiegokolwiek trade'a. Czyli dla przykładu, jeśli reversal jest o dziewiątej czterdzieści osiem, to możemy zająć pozycję nawet o dziesiątej trzydzieści i dalej czas zgadza się z ceną. Ale jeśli reversal był o dziesiątej siedemnaście, to z naszą pozycją musimy poczekać do dziesiątej czterdzieści pięć, czyli do najbliższego okna makro. Uwierzcie mi, uratowało mi to niezliczoną ilość pozycji. Oczywiście parę mi odjechało, ale co do zasady zaoszczędziło mi to zdecydowanie więcej pieniędzy niż straciło. Są na rynku takie momenty, które są zdecydowanie ważniejsze niż inne. Mamy wtedy bardzo duże zastrzyki liquidity, realizowane są ogromne zlecenia, przez co znacząco wzrasta zmienność. Dla nas, smart money traderów, są to bardzo ważne momenty, bo właśnie wtedy pojawia się manipulacja, po której następuje dystrybucja. Te godziny warte uwagi to ósma trzydzieści, czyli najczęściej publikacja jakichś newsów, dziewiąta trzydzieści, czyli New York Equities Open, dziesiąta zero zero, czyli newsy w połączeniu z nową świecą czterogodzinową oraz trzynasta zero zero, czyli start killzone'u sesji New York P M. Tak jak już wspomniałem, w tych momentach oczekujemy manipulacji. Jeśli takowa się pojawi i zostanie to potwierdzone przez S M T i późniejszy C I S T, jest to dla nas bardzo wiarygodny reversal. Właśnie dlatego czas zawsze idzie przed ceną, bo jeśli manipulacja wydarzy się dodatkowo w kluczowym czasie, mamy świetne potwierdzenie, że szykuje się jakiś większy i właściwy ruch. Skoro mamy na rynku takie momenty, które są ważniejsze niż inne, to ważniejsza jest także cena ich otwarć. To oznacza, że algorytmy będą reagowały na te miejsca ze względu na to, że właśnie tam realizują swoje zlecenia. Większość z Was pewnie kojarzy True Day Open, Weekly Open i Monthly Open. Głównie są używane jako wyznacznik pod to, aby zobaczyć akumulację, manipulację i dystrybucję w danym okresie czasu i to jest jak najbardziej poprawne zastosowanie, ale na pewno nie jedyne. Dodajmy sobie do tej listy linię Equities Open oraz linię otwarcia sesji P M. Co ciekawe, możemy sobie tutaj dodać linię każdego jednego cyklu czasu, czyli sesję czy dziewięćdziesięciominutowy cykl. Tak czy inaczej, każda jedna linia otwarcia działa i oddziałuje na cenę w ten sam sposób. Pierwsze, dość nietypowe zastosowanie to identyfikacja P D array'ów dzięki tym liniom. Działa to trochę wtedy jak takie premium i discount. Poniżej linii mamy discount, powyżej mamy premium. Zgodnie ze schematem A M D instytucje kupują poniżej linii otwarcia, a sprzedają powyżej, czyli najpewniejsze setupy i najpewniejsze P D arraye do longowania mamy poniżej linii, a do shortowania powyżej.
Przykładowo, jeśli mamy fair value gapa, który jest tuż poniżej linii weekly open, to jest on dla nas bardzo fajnym point of interest pod potencjalnego longa. Idąc dalej, chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, jak cena reaguje na P D R A, które przeleciały przez linię otwarcia jakiegokolwiek cyklu. Jeśli mamy przykładowo H jeden fair value gapa, który został utworzony przelatując przez linię True Day Open, to jest to bardzo specyficzny znak od algorytmu. Chcę, żebyście zastopowali teraz film, weszli na swoje TradingView i spróbowali znaleźć takie P D R A. Zróbcie to dla dowolnego cyklu czasu, może być to jeden dzień, jeden miesiąc, dziewięćdziesięciominutowy cykl, sesja, czy nawet trzydziesto- i dziesięciominutowy cykl. Oczywiście musicie to zobaczyć na odpowiednio niskim timeframe. Zastopuj ten odcinek teraz, sprawdź to i wróć tutaj za sekundę. No dobra, mam nadzieję, że to zrobiliście i sami sprawdziliście, inaczej tracicie okazję do nauki i wyciągnięcia własnych wniosków. Tak więc gdy mamy jakiegoś fair value gapa, który przeleciał przez dowolną linię otwarcia, to jest on dla nas kluczowym P D R A-em. To znaczy, że musi utrzymać cenę, jeśli order flow ma być kontynuowane, a jeśli zostanie zinwalidowany, to staje się bardzo silnym inversion fair value gapem. Przejdźmy sobie teraz do wykresu TradingView, pokażę Wam trochę magii, jaką daje nam czas w praktyce, pokażę Wam faktycznie, jak przefiltrować cenę przez czas i zgodnie z tym, co mówiłem na początku, jak z czasu zrobić swojego sojusznika, a nie wroga. No dobra, jesteśmy już na piętnastominutowym wykresie Nasdaqa i chcę, żebyście spojrzeli na to, co widzicie teraz na ekranie. Mamy tu na pozór bardzo losowe price action, bo analizujemy to przez sam pryzmat ceny. Jak zaraz Wam pokażę, gdy nałożę rysunki z killzone'ami, to zobaczycie sobie, że dziewięćdziesiąt procent wszystkich ekspansji wydarzyło się właśnie w tych bardzo wąskich okresach czasu i jesteśmy to w stanie przewidzieć. No dobra, killzony mamy dodane, zaznaczyłem cztery ostatnie dni na Nasdaqu, żebyście zobaczyli sobie, że to się dzieje każdego jednego dnia. Każdego jednego dnia instytucje są aktywne w dokładnie tym samym czasie i w dokładnie tym samym czasie realizowane są ich zlecenia. To oznacza, że każdego jednego dnia, każdego jednego tygodnia i każdego jednego miesiąca największa szansa na to, że złapiemy ekspansję, jest właśnie w tych killzone'ach. Zobaczcie przykładowo na kolor czerwony, czyli na sesję New York A M. Tak naprawdę wszystkie największe ekspansje danego dnia w przeciągu ostatnich czterech dni wydarzyły się właśnie na sesji New York A M, może z wyjątkiem tutaj jednej, która wydarzyła się na sesji New York P M, czyli tej zaznaczonej zielonym kolorem, oraz potem bardzo mała kontynuacja na Azji. Jednakże co do zasady dziewięćdziesiąt procent wszystkich ekspansji, które teraz widzicie na ekranie, zmieściło się właśnie w tych killzone'ach. I co jest bardzo ciekawe, ekspansje zaczynają się w killzone'ach i również kończą się w killzone'ach. Zobaczcie na przykład, co wydarzyło się tutaj, czyli dosłownie wczoraj. Mamy ekspansję, która zaczyna się równo o ósmej trzydzieści, czyli razem ze startem New York Killzone'u. Następnie mamy Low Resistance Liquidity Run w górę, zatrzymujemy się tuż przed Previous Week Highem i zaczyna się bardzo mała konsolidacja. I teraz uwaga, konsolidujemy sobie bardzo blisko szczytu tego killzone'u i w momencie, w którym on się kończy, czyli dokładnie o jedenastej trzydzieści, rozpoczyna się retracement. To jest właśnie potęga czasu. Bardzo fajnym pomysłem jest na przykład branie częściowego zysku, czyli partiali, opierając się właśnie o czas. Gdy zajmujemy pozycję w jakimś killzone i on dobiega końca, nie dowożąc naszego targetu, to bardzo fajnym pomysłem jest wzięcie sobie części zysku, żeby to po prostu zabezpieczyć, bo bardzo często dzieje się tak jak tutaj, że killzone się kończy i zaczyna się jakiś większy retracement, szczególnie gdy pojawi się S M T. Praktycznie dokładnie taka sama sytuacja miała miejsce tutaj na sesji New York P M. To jest też oczywiście związane z zamknięciem giełdy amerykańskiej o godzinie szesnastej czasu nowojorskiego i tam to już na pewno warto albo zamykać całą pozycję, albo wziąć bardzo duży zysk. Jak sobie zobaczycie, o godzinie trzynastej rozpoczęliśmy zejście w dół i tam instytucje ładowały się w longi, ich algorytmy były bardzo aktywne, ponieważ znajdowaliśmy się pod linią otwarcia dla tego killzone'u. Następnie mamy Change in State of Delivery, lekki ruch w górę i kończy się nam killzone New York P M. O godzinie szesnastej rozpoczyna się konsolidacja i trwa ona aż do momentu, kiedy nie otworzyła się Azja. Ja oczywiście Azji nie rozgrywam, dlatego nie będę wam jej tutaj pokazywał. Według mnie jest to killzone, który nie jest warty uwagi, jednakże jeśli chcecie go dokładnie przestudiować, to na pewno znajdziecie bardzo dużo materiałów na YouTubie. Co do zasady, najlepszym killzone'em jest sesja New York A M, drugim najlepszym jest sesja New York P M i oczywiście jest też Londyn, jednakże tak jak widzicie, zaznaczyłem go tutaj na niebiesko. Raczej nie pojawiały się tam jakieś znaczące ruchy. Zazwyczaj jest to zdecydowanie mniejsza zmienność niż na New York A M, ale tak czy inaczej przy bardzo wąskich stop lossach i dużych pozycjach można z tego wyciągnąć swoje, tylko po prostu nie będzie to tak przyjemne jak na sesji amerykańskich. Przejdźmy sobie teraz do makro, zejdziemy na niższy timeframe i pokażę Wam, jak to działa w praktyce. No dobra, jesteśmy już na minutowym wykresie, cały czas mamy zaznaczone te killzone i dodatkowo szarymi boksami zaznaczyłem nasze okna makro, czyli tak jak już wspominałem, jest to piętnaście minut przed zamknięciem świecy godzinowej i piętnaście minut po otwarciu świecy godzinowej. Oczywiście możemy tak zrobić dla każdej jednej godziny, jednak w mojej opinii najważniejsze makro to te, które pokrywają się z killzone'ami, dlatego już na samym początku muszę wspomnieć, że na przykład makro od dwunastej czterdzieści pięć do trzynastej piętnaście, mimo że częściowo pokrywa się z killzone'em dla sesji New York P M, jest tak naprawdę moim najmniej ulubionym makro, tak jak widzicie tutaj. Mimo że warunki były fajne, mimo że mieliśmy liquidity do zebrania, to tak czy inaczej to makro sobie konsolidowało. Każde inne makro, może z wyjątkiem tego, aczkolwiek to zaraz sobie dokładniej omówimy, zrobiło jakąś formę ekspansji i dało nam jakąś formę setupu, natomiast to jedno od dwunastej czterdzieści pięć do trzynastej piętnaście zazwyczaj jest po prostu dość nudne i warto je ominąć. Ale zaczynając od początku, zobaczcie, co się wydarzyło tutaj. Reversa dla tego Market Maker Buy modelu mieliśmy o godzinie ósmej dwadzieścia cztery, czyli jeszcze przed rozpoczęciem naszego killzone'u dla sesji New York A M i poza żadnym makro. Makro dopiero Otworzyło się o godzinie ósmej czterdzieści pięć i to był pierwszy moment, kiedy mogliśmy zająć nasz setup. Jak widzicie, pojawił się tutaj retracement, zeszliśmy do tego malutkiego minutowego fair value gapa i to była nasza pierwsza okazja do zakupu. Oczywiście potem mamy kolejny displacement w górę wraz z utworzeniem nowych fair value gapów. Wszystko się dzieje oczywiście w makro. Mamy zejście do tego fair value gapa i to jest nasza druga okazja do entry. W momencie, w którym to makro się skończyło, widzicie, że pojawiło się troszeczkę high resistance liquidity runu. Mieliśmy tutaj także New York Open, tak więc pozbierane zostało liquidity i mamy dalej kontynuację w górę. I teraz, kiedy pojawia się pierwszy większy retracement, w którym tak naprawdę mogliśmy zagrać shorta do discountu? Oczywiście w następnym oknie makro. Jak widzicie, reversal pojawił się o dziewiątej pięćdziesiąt sześć, czyli de facto w drugim makro dla Killzone'u New York A M. I fakt, większość z Was pewnie powie, że retracement do discountu mieliśmy także tutaj, jednakże ten retracement nie dał nam żadnego setupu. Natomiast tutaj mamy displacement w dół, retracement do nowo utworzonego fair value gapa, wszystko się dzieje w makro i potem mamy dalej kontynuację w dół, aż nie zostanie zebrane liquidity. Uwaga, który dołek zostaje zebrany? Dokładnie ten wytworzony w makro. Liquidity, które tworzy się w makro i które jest zbierane w makro, jest dla nas dużo bardziej znaczące niż takie, które gdzieś tam losowo jest zebrane. Tak jak mówiłem wcześniej, makro to są okna, kiedy algorytm jest nad wyraz aktywny, dlatego szukamy tego liquidity grabu w tym trzydziestominutowym oknie i na tej podstawie chcemy zajmować nasze setupy. Przejdźmy sobie teraz do ostatniego punktu, czyli pokażę Wam, jak cena reaguje na linię otwarć. Bo jest to dość ciekawy temat i myślę, że warto, żebyście wykorzystywali to w swoim tradingu. No dobra, jesteśmy na sesji New York P M i pierwszą linią otwarcia, którą Wam pokażę, jest ta o trzynastej zero zero. Gdy sobie ją zaznaczymy i przeciągniemy, to zwróćcie uwagę, jak często cena na nią reagowała. Mamy otwarcie, następnie ruch w dół, chwila konsolidacji, wygenerowanie relatywnie równych dołków, retracement i uwaga, do czego? Retracement idealnie kończy się na linii otwarcia o trzynastej zero zero. Odbijamy się od niej i zgarniamy te loły, które zostały wygenerowane. Następnie mamy kolejny retracement, wyjście ponad tą linię, jednak to wcale nie jest wybicie, to nie oznacza bullishowego. Dlaczego? Ponieważ nie mieliśmy tutaj displacementu powyżej. Jak widzicie, linia została praktycznie natychmiastowo odrzucona. Pojawił się kolejny retracement, odbijamy się od linii trzynastej zero zero i mamy kolejny ruch w dół. Oczywiście same w sobie te linie nie powinny być używane do zajmowania setupów, czyli to nie oznacza, że jeżeli mamy zejście pod linię, to teraz musimy shortować i musimy się od niej odbić. To bardziej służy jako takie potwierdzenie dla naszych P D R A-ów, tak jak już wspomniałem. Gdy mamy przykładowo jakiegoś fair value gapa, co zaraz Wam oczywiście pokażę, który przeleci przez linię otwarcia, to jest on dla nas dużo ważniejszy niż fair value gap utworzony w jakimkolwiek innym miejscu. No dobra, jesteśmy na piętnastominutowym wykresie Nasdaqa i ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, jest to, co się dzieje, gdy mamy jakiegoś P D R A, który przelatuje przez linię True Day Open i jak on potem wpływa na cenę. Tak więc zobaczcie, co się wydarzyło tutaj. Jest to ostatni piątek. Gdy zaznaczymy sobie linię True Day Open i przeciągniemy ją, to zobaczycie, że przelatując przez tą linię utworzył nam się piętnastominutowy fair value gap. Jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ zobaczcie, gdzie zakończył się retracement po ekspansji. Doszliśmy do tego fair value gapa, uderzyliśmy w niego raz, następnie mamy konsolidację, uderzyliśmy w niego drugi raz i mamy konsolidację aż do zamknięcia. Dopiero gdy otwiera się sesja azjatycka, mamy bardzo agresywny ruch w górę, jest to nasz displacement. Zobaczcie, że tworzone są nowe fair value gapy podczas przelatywania przez tego starego i teraz, gdy zamykamy się ponad po takim displacemencie, ten nowo utworzony inversion fair value gap staje się dla nas kluczowym P D R A-em. Gdy przeciągniemy go sobie w prawo, zobaczcie, ile razy on wspierał cenę. Tak więc zeszliśmy do niego raz, mamy delikatną ekspansję w górę i high resistance liquidity run, zeszliśmy do niego drugi raz, otwiera się kill zone sesji New York A M i mamy bardzo agresywny ruch w górę. Tak właśnie działają wszystkie P D R A, które przelatują przez linię otwarć. Oczywiście im mniejszy cykl, tym musimy szukać tego na mniejszym timeframe'ie, czyli przykładowo dla dziewięćdziesięciominutowego cyklu będziemy szukali jakiegoś minutowego lub pięciominutowego P D R A, natomiast dla linii True Day Open zdecydowanie lepiej jest wejść na wyższy timeframe, taki jak właśnie piętnastominutówka czy moja ulubiona godzinówka. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że się on Wam spodobał. Dość ciężko było przekazać tą wiedzę, którą chciałem Wam przekazać, więc mam nadzieję, że mi się to udało zrobić w najlepszy sposób, że wszystko zrozumieliście. Natomiast jeśli pojawią się jakiekolwiek pytania, to śmiało możecie mi je zadawać w komentarzu. Ode mnie to tyle, do zobaczenia, cześć!